Witam was z tej strony Matkox Official. Sorka, że nie było dłuż, od dłuższej chwili odcinka, ale to tylko kilka dni, więc się nie przejmujcie. Mam nadzieję, że nie słychać tych dzieciaków za oknem. Ehm, tak, a jaki będzie dzisiejszy odcinek? Przedstawię wam stronę, o której być może kiedyś słyszeliście. Podobnie jak Jetpunk, jest to strona z quizami, ale w przeciwieństwie do, do, do jet, Jetpunku, Jetpunka, jet, Jetpunku, to nie będzie, to nie będą quizy takie typu quizy o wiedzy, a bardziej takie humorystyczne, takie bardziej życiowe quizy. Mam nadzieję, że tu niektóre osoby mogą się zorientować, o jakiej stronie mówię. A chodzi mi oczywiście o stronę Samequizy, w której właśnie są takie quizy. I właśnie ten odcinek też będzie takim odcinkiem, w którym dowiecie się co nieco o mnie, co nieco na mój temat i myślę, że będzie po prostu, że będzie fajnie się nam oglądało, oglądało ten, oglądało ten, ten odcinek. A sama strona wygląda mniej więcej tak. Jesteśmy właśnie na stronie głównej, gdzie są e, quizy wyróżnione. Są tu quizy, na górze są quizy proponowane, na samej górze są e, kategorie różne, gdzie można sobie wybrać. Oprócz quizów mamy także opowiadania. E, Kategorii jest dużo, bo mamy e, quizy takie osobi- osobowościowe, testy, testy na czas. Oczywiście też mamy quizy wiedzy, ale o tym później. Mamy zdrapki, zgadywanki, różne kategorie. YouTube, Harry Potter, miłość, podróże, zgadniemy, kobiety, życie, emocje i tak dalej, i tak dalej. Mamy też litery, przetrwania, opowiadania, polityka. Możemy sobie wybrać losowy quiz. Mamy także społeczność, czyli mamy poczekalnię i tu trafiają wszystkie quizy zrobione i po prostu czek czeka czekają one na potwierdzenie, by je wyróżnić na stronie głównej. E, co dalej? Mamy wywiady, mamy rankingi. A tu możemy szukać własnych quizów, znaczy e, możemy sobie e, poszukać jakiegoś quizu, który nas konkretnie interesuje. Więc pierwszy quiz jaki zrobimy, a jest to bardzo ciekawe i sam jestem ciekaw, a quiz brzmi: jak bardzo jest z tobą źle. Celem tego quizu jest zachęcenie do obserwacji siebie. Nie jest to diagnostyczny ani zwykły żart, niezależnie od tego jak odpowiesz, zastanów się nad każdą odpowiedzią. Czy ostatnio separujesz się od swoich przyjaciół? I to jest tak, przyjaciół nie mam zbyt, znaczy mam, znaczy może jednego, dwóch, ale zmniejsza. Ale nie, może powiedzmy, że nie mam przyjaciół, bo jakoś tak. Czy masz problemy ze znalezieniem hobby? Dobra, i tu jest właśnie pytanie, które, nad którym musiałbym się bardziej zastanowić. Bo, bo jednak wszystko zaczyna mnie nudzić powoli. No tak, jakoś tak. Chociaż albo nie. Albo dobra, nie, jednak nie. Czy ostatnio częściej myślisz o śmierci? Nie, to zdecydowanie nie, nie częściej niż zwykle. Może zaznaczymy to. Czy masz silne negatywne myśli na swój temat? No niestety mam, bo tu mam kilka rzeczy, które mi się w sobie nie podobają. Coś traumatycznego. Nie, nie jestem pewny. Czy częściej wpada w złość? Oj, tutaj tak, tak.
Niby mam jakiś powód, że wpadam w złość, ale czasami sam nie rozumiem, czemu się tak złoszczę. Mm, czy zmieniłeś nawyki żywieniowe? Nie, nie, nie. Dobra, um, dobra, dalej. Nie, śpię normalnie, czyli o drugiej w nocy. Nie, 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 nie mam koszmarów. Nie, tu nie, tu akurat nie. Przyjrzyj się, przyjrzyj się poniższym zdjęciom, jest takie, e, które w jakiś sposób przypomina to, jak się czujesz w aktualnej sytuacji życiowej. To. pięćdziesiąt procent, uuu. Uzyskałeś dość wysoki wynik, oznacza to, że prawdopodobnie masz gorszy okres w życiu i wiele spraw cię przytłacza. Sytuacja codzienna stała się mroczna i nieprzyjazna. Powinieneś zadbać to, aby stan się pogorszył i poszukać pomocy. Jeszcze nie jest na tyle źle, że nie można zaw-, nie można zawrócić. Postaw si-, siebie w pierwszym miejscu i sięgnij po, po, po pomoc, a będzie lepiej powiedzieć swoim... Ehm, czy się cieszyć z tego powodu? Znaczy nie. Powiem, powiem wam, wam, że sam kiedyś chciałem być u psychologa, znaczy skorzystać z pomocy psychologa, ale jednak e, ktoś mi pewien ten pomysł wybił z głowy, więc nie, nie, nie. Więc lecimy z kolejnym quizem. Jaki to będzie quiz, zobaczymy. TikTokerzy, o których każdy zapomniał. Pamiętasz ich? Jak ja, jak ja to będę, to nie, to ja nie wiem, czy sobie. Tak, Cebulsona pamiętam, to był ten em, z tymi przyciskami, znaczy z tymi... Um, z tym, sus, o właśnie z tym sus. Mateusz Myla. Tak, tak, ja, znaczy ja, ja jego nawet zbyt nie, nie lubiłem, nie lubiłem, szczerze mówiąc, bo... E, duży chłopiec, e, nie, Boże, to za Maria, tak, szesnasta godzina, Boże, ja to pamiętam. Duży chłopiec, tak, przecież ja nawet, ja nawet z nim live'a kiedyś robiłem. Tak, pamiętam go. Robiłem z nim live'a, chyba on mnie pytał wtedy o lewicę, tak, pamiętam to. Lawiczok, wiecie. To jest ten, co testował różne jedzenia, pamiętam go doskonale. Piotrkowskiego, nie, Piotrkowskiego go nie pamiętam akurat, nie, tu nie. Akbe nie. Nie, tu już, nie, tu już ich nie pamiętam, więc... Gwiazda Instagrama czyli TikToka, kim będę? No zobaczymy, kim ja będę. No. Hmm, kurde, ciężki właśnie wybór, ale dobra. Znaczy ja, ja już widzę, który, który będzie do którego, ale dobra. Czy borykał się z problemem podczas kręcenia? Nie, nie, ja lubię występować w filmach. Jak bardzo systematycznie jest, o właśnie u mnie to trochę... Myślę, że to zależy, no tak, u mnie to zależy właśnie, czy... Bo to zależy właśnie od tego, czy chce mi się coś robić, czy mam na to ochotę i tak dalej. Wolisz montować filmy, czy bawić się graphic shopem? Tak, lepiej lubię montować filmy, bo ogólnie wszystkie filmy i wszystkie te teledyski na tym kanale montuję sam. Lubisz dzielić się swoimi przeżyciami? Tak, lubię, lubię, lubię. Interesujesz się tańcem czy śpiewem? Nie, nie interesuję się fotografią. Lubię pstryknięcie zdjęcia, ale nie nazwałem tego pasją. Kiedy jesteś aktywny w mediach społecznościowych, to, to co najczęściej tam robisz? Głównie to oglądam filmiki. A ty którą aplikację wolisz?
Instagram. Gwiazda TikToka. Po ich odpowiedzi udało mi się wywnioskować, że największą sławę zdobędziesz na TikToku. Myślę, że przed kamerą już się jak w wodzie. Jak będzie nazywać się twoja przyszła dziewczyna? Ile masz lat? piętnaście osiemnaście. Jaki jesteś? Silny, tajemniczy, przystojny, zamożny, męski, śmieszny. Nieśmiały jestem. Ilu związków byłeś do tej pory? Zero. Uprawiasz jakiś sport? Ehm, tak, gram w gry komputerowe, super. Palisz, pijesz? Nie, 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 ja nie pobieram tego. Które słowo z podanych najlepiej, najlepiej cię określa? Buntownik, nerd, siła, ciacho, romantyk, przegryw. Romantyk. E, potrafisz podrywać? E, nie, nie potrafię. Wybierz żywioł, woda. Woda! Ehm, nie, nie jestem na diecie. Jesz mięso? Tak, uwielbiam jeść mięso. Nie wiem, jaki to ma związek z tym, ale dobra. E, w... Nie, nie, nie jestem jednak. Wolisz przelotne czy trwałe związki? Trwałe. Am Amelia. Nie, tylko Boże, nie ona. Nie ona, ona do mnie powróciła. Skłamałem w jednym quizie. Byłem w związku z Amelią właśnie. Boże, nie, nie, ja nie wierzę w to. Czemu Amelia? Będzie Paw pewnie. Ale czemu Amelia? Zostawmy to, zostawmy to, jak jest naprawdę. Amelia dużo mi w życiu zrobiła, ja nie chcę to, o tym pamiętać. Mówiłem w odcinku o Q and A, czemu, czemu właśnie Amelia. Nie, nie, bo nieważne. Okłamała mnie kilka razy, wiele razy nazwała mnie swoim kuzynem przez znajomych. Nie, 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 nie. Ja się tak bawić z nią nie będę, nie. O właśnie, pokażę wam jeszcze inne testy. Jest takie coś, co wolisz na przykład. Aha, okej. Okay. Co byś wolał? Ja chciałem jakiś wybrać inny, ale... A, no dobra. Co byś wolał? Węgiel do swojego klasa, do swojego klasa oczywiście. I właśnie tu mamy pokazane, ile osób zagłosowało. Co byś wolał? Iść na randkę z przystojnym facetem, iść na randkę z nieznajomą kobietą. Nieznajomą kobietą. Bo ja jestem facetem. Żyć dziewięćdziesiąt lat, umrzeć w młodym wieku. Chyba to będzie jasne, <laughs> wiadomo. Mm, co byś wolał? Nie pić mleka, jeść tylko pizzę. Nie pić mleka, bo ja i tak nie piję. Nie, nie, nie piję. A, okej, pracować jako lekarz, pracować jako kucharz, lekarz. Co byś wolał? Mieć, mieszkać całe życie, mieć małe mieszkanie, mieć całe... Dobra, wolę z rodzicami, nie wiem. To nie, nie oglądać filmy dowolne, oglądać filmy w domu. Być bogatym, wystarczy mi do wykorzystania trzy, trzy życzenia. Oczywiście, że trzy życzenia, bo bym sobie życzył <laughs> nie, nieskończone, nieskończone bogactwo do końca życia. Czy zawód prawnika jest ci pisany? Bo jak wiecie, chcę być prawnikiem. Oczywiście w osiemnaście. Jesteś kobietą, mężczyzną jestem oczywiście. Jesteś główny... Jaki jest główny powód, dla którego chciałbyś zostać prawnikiem? Pieniądze, tradycje rodzinne, pasja. Nie ma coś innego, serio.
Pasja. Czy jesteś świadomy długiego okresu nauki? Tak, wiem, że studiuje się pięć lat około i kolejne trzy lata jest ta apli- aplikacja. Tak, tak, mniej więcej, tak. Tak, w pełni świadomy. Czy uczysz się na bieżąco w ciągu roku szkolnego? Mm, staram się, choć równie wychodzi, na sobie równie to wychodzi. Czy interesujesz się zagadnieniami z dziedziny prawi? Tak, ostatnio czytałem kodeks karny z sześćdziesiątego dziewiątego roku. E, kodeks karny, czekajcie. E, mamy cały kodeks karny, ustawa z dnia szóstego czerwca dziewięćdziesiątego siódmego roku, część ogólna. Zasady odpowiedzialności karnej. Artykuł pierwszy. Odpowiedzialności karnej podlega tylko ten, kto popełniał czyn zabroniony pod groźbą kary przez ustawę obowiązującą w czasie jego popełnienia. Wracamy do quizów. Czy pisanie przychodzi ci z łatwością, jak widzicie? A, nie te pisanie, sorka. Zależy co mam, no zależy co mam napisać. Czy masz obawy przed publicznymi wystąpieniami? Nie, rzadko. Czy masz w swojej rodzinie prawnika? Nie, nie mam prawnika. Czy widzisz siebie za kilka lat w roli prawnika? Tak, widzę siebie. Czy jesteś skłonny do pracy poza wyznaczonymi godzinami? No tak, mogę pracować. Czy uważasz siebie za asertywną osobę? Jestem asertywny. Jest ci pisane. Czy uda ci się pozytywnie odpowiedzieć na pytania za pięćset złotych z milionerów? Grupa przyjaciół to beczka, torba, kufer czy paczka? Oczywiście, że paczka. Komin zastępuje. Komin. Ym, szalik. Jaki to kolor butelkowy? O Boże, czekajcie, czekoladowy, butelkowy. Kurde, ziem, zie, ciemnozielony. Jaki kąt wyznaczają wskazane z, e, wsk-, jaki kąt wyznaczają wskazówki zegara o dwudziestej pierwszej? Czekajcie. Kurde, czekajcie, muszę sobie wyobrazić zegar. Jest pierwsza. Czekajcie, nie, jest dwunasta. To mamy kąt zero stopni, bo wskazówka jest tak. Trzecia. To mamy tak, to mamy kąt... Pamiętam. dziewięćdziesiąt stopni. Coś... Dobra, sorka. Czekaj, nie, chcę zobaczyć, chcę zobaczyć, chcę zobaczyć, bo... Czekajcie, nie, ja nie, nie wierzę w to. Zegar analogowy, czekajcie, chcę zobaczyć, Anal analogowy. No jak? dwudziesta pierwsza to jest dziewiąta godzina. Tak, Boże, ja dobra, nie. Faktycznie, tu mówiłem dziewięćdziesiąt stopni, to okej, tu miałem dobrze, rację, tak. sto osiemdziesiąt stopni to mamy godzinę szóstą. Ja liczyłem w ten sposób, że sto osiemdziesiąt to będzie dwieście ileś, to wtedy ja to tak liczyłem. Ale faktycznie stąd to, to, to mamy dziewięćdziesiąt stopni, to ja źle zerknąłem. Jednostkami administracji państwowej nie są. Paraf-, parafie nie są. E, co robimy z duszkiem?
Z jakim? Wymykamy z domu? A, te, a tego akurat nie, nie, nie o co chodzi. Norwegia, Norwegia nie graniczy. Mm, z Niemcami nie graniczy. Pierwszy miesiąc po ślubie zwany jest miesiącem miodowym. Tak? I który z znaków zodiaku przypada zimą? Boże, czekajcie, zimą. Wodnik, wodnik, ja jestem wodnik i to jest luty. Um, wyliczenka idzie tak. Dużo, dużo nas, dużo nas do pieczenia chleba, do psiania mlekiem, do ubrania. Dużo nas, dużo nas do psiania... Aj, źle. Jeszcze, jeszcze inne milionerzy, zobaczymy. Lektury na egzaminie ósmoklasisty. Zobaczymy, czy jestem dobry z lektur. Pytanie za pięćset złotych. Który z duchów z opowieści wigilijnej miał postać olbrzyma? Mhm. Dobra, czytałem to. I nie pamiętam, nie pamiętam zupełnie. Czekaj, duch przyszły, duch... Duch wszystkich... Chyba tegoroczny mi się wydaje. Dobrze, jest, dobrze, jest tegoroczny, tak, dopiero teraz sobie skojarzyłem. Podmiot już nie jest człowiekiem, który cieszy się za to, co... Za, cieszy się tego... Wierzy jednak, że to zasługa Boga. To jest podmiot licznego z jednej fosek. Córka, nagra nagranie mi się włączyło, więc ja nie wiem, czy ja coś tam przerwałem, jak, jak coś mówiłem. Na lipę, na zdrowie, na o żywocie ludzkim. Czytałem te trzy, ja nie pamiętam żadnego tekstu, więc myślałem, że to będzie o żywocie ludzkim. Które to było? A, to jeszcze nie, nie... Oczywiście chodzi o wszystko... Janko, na dom w Czarnolesie, przecież ja to czytałem. Ostatni quiz. Ekipa, trzy ekipa. Okej, no to zobaczymy. Oczywiście to jest to. Ja coś zygzak, to. Ekipa chill, tego nie słuchać. Nie, to nie. Chill, to będzie to. M G N G Koko, to będzie to zajebiście. Robię siano, robię biznes zajebiście. I zajebiście to będzie to. Na ban na bank to będzie to. Ja tylko sprawdzam sobie, czy to się nagrywa, czy nie. Team X Adios. To. Pologen to. Tylko ty to. I weź mi zrób loada, loada, lulululu. Dobra. Słuchajcie, to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek e, no dobrze wyszedł. Mm, mam nadzieję, że, że podobał wam się ten odcinek i że będziecie chcieli więcej takich quizów robić. Ja z przyjemnością je dla was zrobię. Więc wnioskuję, że to już koniec odcinka. I do zobaczenia. I w ogóle zostawcie łapkę w górę, możecie mnie wesprzeć, subskrypcję. No i co? Jakiś komentarzyk miły. Do widzenia, cześć.